Prezydent Skarżyska-Kamiennej Konrad Kronig oraz Miejskie Centrum Kultury zaprosiły dzieci w wieku od 6 do 10 lat do wzięcia udziału w konkursie plastycznym zatytułowanym Bajkowa Zima. Zadaniem konkursu było stworzenie pracy w formie plastycznej w dowolnej technice. Termin nadsyłania prac upłynął 3 lutego. Pracę można było nadsyłać listownie bądź w formie zdjęcia lub skanu. Dzisiaj nastąpiło rozstrzygnięcie konkursu i wybranie najciekawszych i najlepszych prac. A warto dodać, że było w czym wybierać. Konkurs okazał się niezwykle popularny. Zarówno listownie, jak i pocztą elektroniczną otrzymaliśmy bardzo dużą ilość prac. Widać również, że dzieci włożyły mnóstwo pracy przy tworzeniu ich wizji bajkowej zimy. W najbliższym czasie poinformujemy o terminie wręczenia nagród dla uczestników konkursu. Nagrodę ufundował prezydent Skarżyska Konrad Kronig. Przy tej okazji zachęcamy również do wzięcia udziału w kolejnym konkursie pod patronatem prezydenta miasta, tym razem skierowanym do miłośników piszących wiersze, poezję do przysłowiowej szuflady. Ten konkurs, zatytułowany Moje miejsce, adresowany jest do młodzieży w wieku od 13 do 19 lat. Termin nadsyłania prac upływa 28 lutego. Szczegóły, jak zawsze, na stronie internetowej MCK. Zachęcamy.